Mówiłam ci, że idę robić placka, chociaż nie będę siedzieć na dole. Pokażcie babci. Babcia nie widziała jeszcze.
Tu.
Tata 3D se włącz.
No co? Odsłoń Rafał.
Odsłoń.
Widziałaś?
Widziałeś jak je żabę?
Co tu kurwa jest w tym koło tego domu?
To jest zaskroniec.
A żabę by tak jadł zaskroniec?
Ja nie wiem.
No to co on je?
Ja nie widziałem jeszcze.
Boże. Jeszcze żabę trzyma. Ej.
No, fajnie ją żre.
Tę piwnicę zam zamykać, żeby nie wlazł do piwnicy, to go nie
Zamknij kurwa tę piwnicę.
Jak on idzie z tą żabą
ugryzł.
Ja pierdzielę.
śmiesznie.
Cicho, nie panikuj.
To jest zwykły ten.
O, o.
Daj skrzynkę szybko.
Zamknij, po co? No i po co?
Do ogródka pójdzie.
Ale c- pójdzie do ogródka, ja już tam do ogródka nie idę.
Myśli, że on będzie łaził.
Tak.
Ja już nie idę do ogródka.
Tylko ojciec zostaw.
Aha, to ja się nie idę huśtać na
Tylko ojciec zostaw, bo on se je.
Radek przecież by do huśtawki nie dostał.
Niech se je.
To on tu był kiedyś, nie?
Tak.
Był.
No to ten.
On tylko ma jad, żeby zabić taką tą żabę, o i tyle. Przecież to jest gówno, a nie.
Byłeś w tym sklepie?
A idź, tylko nogi wystają.
Idę.
No już całą zechlał.
Na razie.
To jest, to jest gówno, a nie.
A takie mi pokupić do tego placka. Ty coś chciałaś?
Ja ojciec jaki ma bajer, palcem się naciśnie i...
No i...
No straszycie go tylko.
Mhm. Zostaw go, bo się boi.
Gdzieś na działkach jest wąs, to wyrwę to.
No.
To jest zwykły wąż.
Zwykły wąż.
Jest zaskroniec, bo ma żółte te.
On je żaby.
Przeszkadzam ci.
Co ma żółte?
Kołusów.
No.
On jest nie taki groźny.
Nie?
Znaj...
On pójdzie do ogródka, pójdę tam rwać maliny, mi opierdzieli.
Upier... Ty jesteś pojebana.
Jak ty gadasz do mnie?
Ty jesteś jakaś, nie wiem. Przecież to jest...
No, y, ja bym lepiej Bolka nie puszczał, jakby miały latać to...
No, bo go udziałasz takiego kurka.
U- u- Przecież udziabałby go, co ty?
Ludzie staki.
Podrapałby go Bolek, tak. Teraz to by, to by już Bolek nie wyjdzie z domu już nawet. Tylko w, będzie latał z, wieczorem, a i tyle. Musiał coś zjeść. o.
On ich tu ścigał.
Czego u nas jeszcze cukinii Rafał nie ma, co?
Nie wiem.
Kwitnie?
Kurwa, tyle kwiatków, a w ogóle nie ma y, młodych tych.
Cukinia to szybko rosła zawsze. Ile tu było nawozów do niej?
Może to nie była cukinia.
To co to jest?
Dynia albo pielnik.
Dynia, to już dynię widziałem.
A czułam wczoraj, nie widziałam żadnych cukinii. Kwiatków pełno, a
Babcia mówi, że to jest ze skronic, bo ma takie żółte te.
Zaskroniec nie ma, ja tego na górze to...
Skromny. Jakby nie miał żółtego.
Przynieś mi te pantofle, prosiłem cię. Tu są buty.
Tego to nawet
Przyniósł Marek sztara.